Witam Państwa serdecznie. 16 października, 15 listopada 2022 rok. Jak Państwo widzą, pszczółki latają. Jakby nie myślały zimować, przynoszą pyłek. I teraz, w związku z tą sytuacją w ogóle, szerwienie matki. Niestety muszę to gniazdo rozebrać kolejny raz. I może zadecydować jeszcze w niektórych sprawach. Zadecydować w niektórych sprawach co z tym fantem zrobić może się da usunąć może się da usunąć te ramki po czerwiu które są po prostu no jest tych pszczół w całym wjeździe. widzę. Także jesień była sprzyjająca pod kątem rozwoju tej rodziny. Podejrzewuję, że, proszę Państwa, podejrzewuję, że tu się musiało dużo pszczół wygryźć, skoro... skoro jest ich tak obficie w gnieździe. Na pewno niektóre rodziny są już w kłębie ale ta proszę Państwa ona nie myśli w komście składać niestety muszę to przelecieć proszę Państwa i jeszcze przemyśleć żeby te puste ramki przodu gniazda nie były gwoździem do trumny tej, tej rodzinie no tu mamy tak cztery ramki już z pokarmem jedna niepełna i tu jest bardzo letko tak tu jest bardzo letko na tej stronie tak proszę Państwa, prowadzę program krótkiej komórki i jak widać ta rodzina bardzo słaba szła w zimę. To może wam szczególnie nagranie tam z któregoś września pod filmem. Jaka słaba szła. W... O! Proszę Państwa, pięknie wszółki wyszły. Pięknie wyszły. No i teraz ta rodzina. No, ale tu jest czerw, proszę Państwa, tu jest ten czerw. Patrzmy jeszcze na te pszczoły, pszczoły młode, pięknie, piękne. Co prawda nadchodzi zima, ale one się mi oblecą po tej fali chłodów za 10 dni. Ale wiedzmy o tym, że z lęgów zimowych też rodziny powstają. Bardzo mocne. Tak. jak wtedy jest z oblatywaniem? No ta pszczółka pięknie w siłę poszła. Proszę Państwa. Pięknie w siłę poszła. No niestety, proszę Państwa, na tym plastrze masę jajek. Matka nie myśli się zatrzymać. No nic. Izolować. Nie ma co tej matki. To może być rodzina za słaba do izolowania, ale. Ale, proszę Państwa, niestety tej rodziny jeszcze muszę znaleźć. Plaster. Plaster, plaster z pokarmem. Ten całkowicie. Proszę Państwa... Ten całkowicie pusty plaster, niestety on nie może pójść jako drugi, tylko musi pójść jako pierwszy zważywszy. Proszę Państwa, zważywszy, że tu mam wylotek w tym ulu, z tej strony. Tu jest groźba, żeby szczoby nie uwiązały się zbyt wysoko i nie poszły górą ula, no bo wtedy będzie rodzina skończona. I teraz tej rodzinie, jak mi Radzili koledzy na forum: Jeszcze muszę dać ramkę. No tych pszczół wyszło bardzo dużo i jeszcze bardzo dużo wyjdzie. Jeśli chodzi, że pszczoły nieobleciane idą w głąb, no to ja bym tak do końca, proszę Państwa. wstęp się nie przejmowa, bo tak bym powiedział wcześniej są rodziny gdzie się wzmacniają lęgami zimowymi i nieraz doświadczyłem to w swojej pasiece I tam też oblotu nie było ale chyba państwo zauważyli że ta rodzina się bardzo wzmocniła na skutek w lęgu czerwiu i proszę państwa Link z, z przeglądu wrześniowego, może było, że pod filmem, żeby była skala porównawcza, ile, ile te pszczoły się wzbogaciły wskutek rozwoju jesiennego. Proszę Państwa, z tym ujęciem jeszcze tu popatrzę na wylotek, jak pszczoły latają. Proszę popatrzeć, będę się z Państwem serdecznie żegnał.